Osiągi tego samochodu są porównywalne do większości super samochodów z lat 90., takich jak różnego rodzaju Ferrari czy Lambo. Naprawdę samochodów seryjnych, w dzisiejszych czasach samochodów seryjnych, które mają takie osiągi, jest parę, ale można je policzyć na palcach jednej ręki. Samochód jest odpowiednio wzmocniony klatką bezpieczeństwa, zawieszenie jest odpowiednio przerobione tak, by był stabilny i do prędkości około 200 km na godzinę, które ten samochód bez problemu osiąga, nie ma żadnych problemów ze stabilnością. W razie czego jest zamontowany spadochron bezpieczeństwa, który wspomaga hamowanie, jeżeli coś by poszło nie tak. Przyspieszenie do 100 km na godzinę jest w granicach 3 sekund. Na ćwierć mili do tej pory najlepszy czas to było 12,09 sekundy i 180 km na godzinę na mecie. Silnik jest zamontowany dość nietypowo, bo od starego Volkswagena Garbusa, ale maluch jest przygotowany do wyścigów na 1/4 mili. Jest dość nietypową konstrukcją i nietypowym wyborem. Standardowo jest, jak wiadomo, dość wolny, tak samo jak i Garbus. Jednak silniki od Garbusa cechują się bardzo dużą wytrzymałością i bardzo dużą podatnością na tuning mechaniczny i ten silnik z 50 koni, który miał fabryczne, w tym momencie ma 211. Silnik jest wolnosący, to znaczy nie ma żadnych wspomagaczy jak podtlenek azotu czy turbodoładowanie, tak? Różne formy doładowania są łatwiejszą metodą rasowania silników. Silniki wolnossące, które działają tylko w własnych siłach, są trudniejsze w konstruowaniu. Tym samochodem ścigam się w wyścigach na 1/4 mili. Jest cykl wyścigów Pucharu Polski, plus jest dużo ciekawych zawodów za granicą. U nas w kraju ściganie się starymi samochodami nie jest zbyt popularne. Jednak za granicą jest to bardzo częsty widok. Tak, stare samochody mają tą zaletę, że są lekkie. Właściciel korwety, takiej paruletniej korwety, odmówił ścigania się ze mną, ponieważ stwierdził, że to będzie za duży wstyd, jakby przegrał. Jestem w pierwszej dziesiątce najlepszych czasów w kraju, jeżeli chodzi o auta tylnonapędowe i wolnossące. Na przyszły sezon jest już składany inny silnik. Jest to daleki kuzyn tego silnika, jednak już chłodzony wodą. Będzie turbodoładowany, moc jest planowana w granicach 400 koni.